Kiedy kilkanaście lat temu mieszkańcy Dzietrzkowic w powiecie wieruszowskim zaczęli ozdabiać swoje domy kolorowymi światełkami, doszli w tym do perfekcji i rozsławili tę wieś na całą Polskę. Do Dzietrzkowic w okolicach świąt nadal zjeżdżają tłumy, by zobaczyć najbardziej rozświetloną wioskę w Polsce, zwaną nawet polskim Las Vegas. Ale wydaje się, że sława Dzietrzkowic zaczyna gasnąć. Iluminacje w Dzietrzkowicach robią ogromne wrażenie, zwłaszcza na osobach, które przyjeżdżają tu pierwszy raz. Ci, którzy pamiętają, jak bogato dekorowano tu domy jeszcze kilka lat temu, zauważają, że ozdób i światełek jest coraz mniej. Mieszkańcom wciąż nie brak chęci, a powód skromniejszych dekoracji jest zdecydowanie bardziej prozaiczny.
Kryzys. Dużo za światło, za prąd trzeba płacić. Także ci bogaci mają poubierane.
Nadal jednak nie brakuje domów, na których zawisło po 3 i więcej tysięcy światełek. Ale wizja zapłacenia nawet kilkuset złotych za prąd większość mieszkańców zniechęca do dekoracji tak bogatej jak przed kilkoma laty.
Jadąc przez wieś, widać też elegancko ludzie się starają, ale jak widać parę lat do tyłu było jeszcze lepiej. Elegancko było, no, było dużo, dużo można było zobaczyć. No, na dzień dzisiejszy no, ludzie też się starają, ale no, nie potrafią ze względu na to, że ceny prądu w Polsce są bardzo wysokie.
Przyjezdni zauważają, że iluminacja Dzietrzkowic jest coraz skromniejsza, a miejscowi mniejsze zainteresowanie ich wioską. Mimo że w święta po zmroku ruch bywa tu nadal spory, jak na taką wioskę, to nie to co kiedyś, wspomina sołtys Dzietrzkowic.
To był horror wyjechać z domu. Czy jadąc skądś przyjechać, bo trzeba było powolutku, za samochodem jechał i dopiero się mógł dostać do domu ktoś. No, nawet kiedyś straż jechała, no to <laughs> mieli kłopoty. Mieli kłopoty z przejechaniem.
Miejscowi cierpliwie znosili niedogodności, bo byli dumni z tego, co przez kilkanaście lat udało im się osiągnąć wspólnymi siłami. Czasem jednak dobre chęci nie wystarczają. Pozostaje wierzyć, że przyjdą lepsze czasy i Dzietrzkowice znów rozbłysną w święta Bożego Narodzenia dawnym blaskiem.